Witamy Państwa na zamku w Ogrodzieńcu. Znajdujemy się w najwyższym punkcie Jury Krakowsko-Częstochowskiej. To właśnie tu kręcono sceny między innymi z amerykańskiego Wiedźmina, naszego Janosika, Rycerza oraz Zemsty. Zamek położony jest na wysokości pięciuset piętnastu metrów nad poziomem morza. Jest to jeden z najszybciej odbudowywanych zamków w Polsce. Zamek posiada jedną z najdłuższych oraz najbardziej oryginalnych tras dla turystów. W tej pięknej scenerii zapraszamy Państwa na pokazy husarii.
Drodzy Państwo, jeszcze raz witamy serdecznie na Zamku Ogrodzieniec. A przed Wami wystąpi Zbigniew Kaczkewski na koniu Enjoy. Wielkie brawa. Mateusz Machnik na koniu Heban. Mateusz tym razem. Hopa, raz, dwa, trzy. Pięknie. Raz, dwa, trzy. Trzy!
W tym roku w Ogrodzieńcu odbędzie się jeszcze jedna podobna impreza, na którą serdecznie zapraszamy. Z Ogrodzieńca dla Srebrnej Uncji Emilia Biarda. W filmie wystąpili pan Zbigniew Tkaczewski, właściciel stajni w Ryczówku oraz rekonstruktor historyczny, pan Mateusz Machnik z Bractwa Rycerskiego Ziemi Ogrodzienieckiej, rekonstruktor i kaskader, pan Tomasz Mazur, kaskader filmowy, między innymi w takich produkcjach jak Korona Królów i Barbarzyńcy, na co dzień działający w art show Kaskaderka Konna oraz licznie zgromadzona publiczność.